Rage, available now.
Mówi prezydent Davis. Wy, ochotnicy, którzy zgłosiliście się do Arki, jesteście ostatnią nadzieją ludzkości.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w grze Rage, z tej strony DaaNieeLuuS.
Nasze przetrwanie spoczywa w waszych rękach.
Właśnie odpaliłem tą jedną chyba z najbardziej kontrowersyjnych produkcji obecnego roku.
Nikt nie wie, co napotkacie po przebudzeniu. Ale pamiętajcie, że wy oraz zawartość tych ark uformują ostatnią barierę przed wyginięciem ludzkości.
No i sprawdźmy, co ona sobą prezentuje, czy faktycznie są jakieś błędy, czy nie.
Nasze modły będą z wami. Niech Bóg was prowadzi.
Z tego co widzę, na razie jest ok.
Koniec nagrania.
No dobra, co mam teraz zrobić? Podejść do drzwi, dokładnie tak. No, wygląda to, nie powiem, całkiem ładnie. Ale z tego co widzę, żadnego popartu tekstur nie mam. Więc na szczęście chyba się nie zaliczam do osób, które mają z tym jakieś problemy. O kurczę. Uff. O, jak ktoś jednak żyje. Sprzęt niezły.
Ej ty! Rusz się tu!
Już idę, idę. No, także z tego co na razie wiem, to w ziemię uderzył wielki meteoryt.
Tu nie jest bezpiecznie, wskakuj. Wiem, że pewnie chciałbyś zadać kilka pytań, ale musimy stąd spadać.
No, nagadał się, nagadał. W ziemię uderzył wielki meteoryt.
Na tych wzgórzach aż roi się od bandytów.
No co za...
Spadamy.
I z tego co widać, skasował wszystko, co jest na ziemi.
Jestem Dan Hagar, a ty jesteś zajebistym szczęściarzem.
Przynajmniej co było na ziemi.
Wiesz, że ocaleli z Arki warci są dużo kasy dla każdego, kto ich odstawi władzy?
No właśnie, jestem jednym z ocalałych z Arki, chyba jedynym.
Czekaj. Ty nawet jeszcze nie wiesz o władzy.
Arka to był taki,
Cóż, przypuszczam, że o niczym jeszcze nie wiesz.
można powiedzieć, swego rodzaju bunkier, który miał utrzymać kilka osób przy życiu.
<laughs> Witaj w przyszłości.
No i z tego co tam widziałem, no z tej jednej arki przynajmniej tylko ja przeżyłem. No i obudziłem się po bodaj, nie wiem czy po 100, czy po kilkuset latach, no nie wiem jak to jest dokładnie.
Uwaga, bandyci. Fatalnie, że masz ten kombinezon z Arki, aż prosisz się o strzał.
Dobra, dobra, nie dziamdziaj tam.
Brutale.
To ich terytorium. Pewnie szukają swoich kumpli. Cholera, teraz obaj mamy przechlapane.
Dobra, nie gadaj, tylko jedź. Co to za malunki na ścianach? Na ścianach, na skałach.
Musimy dostać się do mnie. Będą wściekli, jak zobaczą, co zrobiłem. Ciebie też zaczną szukać.
Luzik, ale ma fajne zielone okularki.
Mam plan, który pomoże nam się z tego wyplątać.
O! I mamy Hawirę. Wygląda jak jakaś opuszczona stacja paliwowa.
Oto jesteśmy, nie ma jak w domu.
Ale okej. Zawsze to jakaś chata. Ależ to pięknie wygląda. O, garaż nawet mają, no proszę. Boże, myślałem, że przejedzie przez tą ścianę.
Musimy pogadać. Wysiadaj z bagi.
No sprzęcik jest niezły.
Chodź, tędy.
No i idę. O, ale świetny sprzęt. Ależ się wleczesz, Hagar. To ja się odpryskam przy okazji. Ble, ale tu brzydko.
Naprawdę wiele ryzykowałem, ratując cię. Nie tylko swoim życiem, ale życiem wszystkich tutaj. Przetrwałem tak długo, bo trzymałem się z dala od kłopotów. Teraz wszystko może się zmienić. Oto czego od ciebie chcę. Udaj się do kryjówki bandytów i pozbądź się ich. Ot to i cała robota. Nikt poza tobą nie może ujść z życiem. Weź moje ITV z garażu oraz pistolet i zapasy z lady. Powodzenia. Możesz liczyć na coś więcej niż dziękuję. Wracaj żywy, a znajdę zbroję, która zakryje twój kombinezon. Ci bandyci nie powinni być zbyt trudni do likwidacji. Nie dla ciebie. Wiem, że jest coś szczególnego w was, ludziach z Arki.
No. No, wygląda całkiem, całkiem. Dobra. Hagar.
Musisz znaleźć ich kryjówkę
Dobra, mam tutaj ekwipunek. Co my tu jeszcze mamy? Konstruowanie, no w tym momencie nie mogę. Tutaj jest zbrojownia. Tu jest, z tego co widzę, jakaś możliwość ulepszania broni, ale w tym momencie nie mam. Mamy zadania. Statystyki. No. Oj. I to by było na tyle.
i rozwiązać problem. Albo my, albo oni.
Dobra, może tutaj coś jeszcze znajdziemy. Kto wie? Jakieś radio?
O właśnie. Wiedziałem, że coś tu jeszcze jest. Mam dziwne wrażenie, że tekstury w tle są mniej wyraźne niż tekstury postaci. No ale to może tylko złudzenie. Okej. Jedymy. Ło, ależ fajnie się jeździ. Do tyłu, dobrze. Zgodnie z instrukcją. No i śmigamy. Shift to dopalacz. Ło! Nieźle. Ale widoki. I ta muzyka. Coś ja czuję, że dużo mówił nie będę. No i cały czas pracuję w 60 klatkach na sekundę. To naprawdę robi wrażenie. Okej. Wow. Wow. No jest się czym zachwycać. O, jakiś przeskok. No w końcu fraps. <clears throat> Stary most. Nie wygląda to zbyt bezpiecznie. Oj, trzeszczy. Dobra, bez przygód. Wejdź do kryjówki duchów. Tak jest. No, zobaczmy, z czym to się je. Jak do tej pory więcej miałem przyjemności z multiplayerem niż z kampanią dla pojedynczego gracza, także można powiedzieć, że jestem tutaj mocno świeży. Okej, mamy zbierać coś z ciał. No faktycznie, coś tam można zebrać. Ale tu zielono, a tu pomarańczowo. Tu się coś pali, ale tu brzydko. O, małe przedmioty. Pewnie będę jakieś wrzuty na ścianie robił. Przynajmniej tak to wyglądało. Co my tu mamy? Mamy radio.
Mam jakieś mięcho między zębami.
Ktoś tu gada.
Przydałoby się tu trochę odmalować krwią.
O, a, to toalety! Dopiero zauważyłem.
Czas na kolejne poświęcenie. Na dole!
O, cholera.
Ty, bierz go! Jesteś mój! Twoja krew będzie dobrze wyglądać na ścianach!
O, cwany jest.
No. Atrium, West Elevation, Concierge, Check-in. To pewnie jakiś hotel. The Rutherford. No to trzeba przyznać, że meteoryt trochę narozrabiał. O, tutaj jeszcze coś przeoczyłem. Szmaty. <laughs> No tak. Z czym mi się to kojarzy? Oczywiście z Dead Island. Tam równie interesujące rzeczy się znajduje. Kubek. No. Wreszcie będzie z czego się napić. Tu nic, tu nic, tu też nic. No wyłaź stąd. Ale widok za oknem. Tutaj nic nie ma. Okej. Musicie mi wybaczyć, ale mam ciągoty do takiego penetrowania terenu, więc często to będę robił. No chodź maleńki, chodź.
Urwę ci ryj!
Żebyś się nie zdziwił. No dobra. Planowałem cię załatwić zupełnie inaczej, ale gin ścierwo. Spokojnie tam, spokojnie. Damy radę. No, znowu fraps. Przypomina o tym, że jest. Żebym ja ci czegoś nie dorwał. No, te teksty na razie mi się podobają. No i animacja ognia też jest ciekawa.
Stój tam!
A sam stój.
Moja krew będzie...
Główka. Co my tu mamy? Pewnie to jest ten Rutherford. O! O cholera. Chyba tu nie miałem przyjść. O cholera. Co się dzieje? Ktoś mnie za nogi wciąga.
No, no, patrzcie, co haker do nas przysłał. Jak śmiesz w ogóle myśleć o wchodzeniu do naszego domu?
Ależ ty piękny. A czemu przez zęby mówisz?
Zabierzcie go do rzeźni.
O, dziwne.
O cholera, to się wpakowałem.
A, jesteś przytomny. Dobrze. Lubię, gdy moja ofiara jest świadoma, co ją czeka. Obiecuję, to będzie bolało.
O shit. Okej, okej. Dobra. O, chyba się udało zrobić jak trzeba. Dobra. Okej, myślę, że w tym momencie odcinek będę kończył, więc dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się, cześć.